Bardzo serdecznie witam panią dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Lubartowie, panią Anetę Symbor. Bardzo serdecznie witam pana Pawła Staszczaka, dyrektora sportowego Boras Lewar Team Lubartów, pana Witolda Krychowskiego, e, odpowiedzialnego za marketing w klubie, jak również pana Rafała Staszczaka, zawodnika M K S Boras Lewart Lubartów, który pewnie będzie miał możliwość zaprezentowania swoich umiejętności w tym wyścigu. No i oczywiście bardzo serdecznie witam gospodarza tego wydarzenia, jak również tego miejsca, w którym się znajdujemy, pana burmistrza miasta Krzysztofa Paśnika.
Dzień dobry, Witold Krychowski, Boras Lewart Team Lubartów. E, witam wszystkich bardzo serdecznie i e, już teraz zapraszamy na imprezę, która, tak jak usłyszeliśmy, odbędzie się w dniach dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego kwietnia tutaj w Lubartowie i okolicach. E, impreza jest e, imprezą bardzo wysokiej rangi, to jest Puchar Polski, to jest jedna z kilku corocznych edycji Pucharu Polski. Jest to impreza rozgrywana pod auspicjami Polskiego Związku Kolarskiego od połowy lat dziewięćdziesiątych. Jest to po Mistrzostwach Polski, po, rang-, po imprezach rangi mistrzowskiej najważniejsza cykliczna coroczna impreza w polskim kolarstwie, dostępna dla e, wszystkich zawodników w kategoriach młodzieżowych e, w polskich klubach e, kolarskich. E, nasz klub, który jako projekt istnieje od e, niespełna dwóch lat, to jest od czerwca dwudziestego roku, dostał w grudniu zeszłego roku od Polskiego Związku Kolarskiego organizację tej imprezy. Jest to efekt jednego z naszych zeszłorocznych sukcesów, czyli wygranej naszego zawodnika w finałowej edycji zeszłorocznego Pucharu Polski. To był dosyć, dosyć duży sukces dla nas, dostrzeżony przez Polski Związek Kolarski i zaskutkowało to otrzymaniem organizacji tej, tej imprezy. Imprezę organizujemy wspólnie tutaj z naszymi partnerami wspomagającymi nas i wspierającymi w tej, w tej imprezie. To jest z Urzędem Miasta Lubartów, z Mosirem Lubartów, z Urzędem Marszałkowskim Lubelskim i z szeregiem innych partnerów, którzy nas w organizacji tej imprezy wspomagają. Także poproszę tutaj jeszcze może Pawła w tym momencie o, o przekazanie informacji już takich stricte technicznych. Paweł, który jest dyrektorem e, wyścigu, opowie o samym wyścigu.
Witam, Paweł Staszczak, dyrektor wyścigu. Wyścig odbędzie się w dwóch turach. W sobotę ścigamy się na czas w trasie przy Sernikach, start przy gminie Serniki. Dystans będzie dwadzieścia kilometrów dla najstarszej kategorii, pięć kilometrów dla kategorii najmłodszej. Następnego dnia odbędzie się start wspólny, który to będzie na, linie, na rundach okrężnych. Start będzie z ulicy Wierzbowej i finisz na ulicy Wierzbowej.
A rundy będą okrężne Serniki, Kaznów, Pałecznica i z powrotem Serniki. Runda ma około dwudziestu dwóch kilometrów, dystanse będą od dwudziestu siedmiu do stu czterdziestu kilometrów, w zależności od kategorii wiekowej. Głównym celem tej imprezy jest wyłonienie w kategorii junior młodszy finalistów Olimpiady Młodzieży, która to jest po prostu mistrzostwami Polski dla tej kategorii.
Witam serdecznie, Aneta Symbor, MOSiR Lubartów. My tutaj z Państwem już po raz trzeci będziemy organizować wyścig. Jest to zawsze dla nas ciekawe doświadczenie, wspólnie się od siebie uczymy. No, w tym momencie MOSiR przede wszystkim jest skupiony na tej takiej części formalnej, czyli uzyskania wszelkich pozwoleń, uzgodnień i tutaj z tego miejsca chciałam serdecznie podziękować pracownikom Urzędu Marszałkowskiego, Starostwa, służbom tym lubelskim, lubartowskim za pomoc, którą nam udzielają, za, za wsparcie, za, za ich przede wszystkim kompetencje. Bez tak naprawdę pozwoleń i decyzji, no ten bieg, nie, przepraszam, ten wyścig nie mógłby się odby-, odbyć. W tej chwili zbliżają się święta, ale ten okres poświąteczny, czyli ten tydzień, uważam, że będzie to dla nas jednym z najbardziej pracowitych tygodni. Także tutaj chcemy, żebyście Państwo z przyjemnością powtórnie przyjeżdżali, przyjechali na ten wyścig, bo myślę, że on będzie tutaj już taką imprezą cykliczną. No cóż, pozostaje mi jeszcze raz serdecznie Państwa zaprosić do naszego pięknego miasta. A korzystając z okazji, że jest to już teraz okres też świąteczny, chciałam życzyć zdrowych, pięknych, cudownych i rodzinnych świąt wielkanocnych. Także zapraszam jeszcze raz, do zobaczenia w naszym mieście.
Dzień dobry, nazywam się Rafał Staszczak, reprezentant, reprezentant kategorii junior w klubie Boras Lewar Team Lubartów. To ja, moją myślą jest tak, żebyśmy z chłopakami pokazali się jak, z najle-, jak najlepszej strony podczas tego wyścigu i zajęli tam czołowe lokaty tego wyścigu. I ma-, myślę, że z chłopakami mamy pewien stres pomiędzy, przed takim wyścigiem, który będzie organizowany na naszych ziemiach, ponieważ my tutaj trenujemy i mamy tak jakby większe wymagania od siebie ze względu na to, jaką będziemy jechać trasę.
Cieszę się bardzo, że Puchar Polski w kolarstwie szosowym odbędzie się w Lubartowie, bo jak wiemy, Lubartów kolarstwem stoi. Niestety od dłuższego czasu nie było w naszym mieście tak znaczącego wydarzenia sportowego, jakim jest Puchar Polski w kolarstwie szosowym. I dzięki klubowi Boras Lewar Team Lubartów i naszej współpracy kilkuletniej można powiedzieć, że odbudowany został potencjał Kolarstwa w Lubartowie. Co mnie bardzo cieszy, przede wszystkim dlatego, że to ogromna promocja dla miasta, że tak ważna, tak duża impreza może gościć na terenie miasta Lubartów, ale jak słyszeliśmy tutaj również po innych gminach powiatu lubartowskiego, tak jak gmina Niedźwiada czy gmina Serniki, <clears throat> bo to też dla tych gmin ważna, ważna inicjatywa, ważne wydarzenie o takiej randze. My jako samorząd gminy miasta Lubartów wspieramy sport, różne dyscypliny sportu. Wiadomo, że każdy, każda dyscyplina chciałaby więcej takich środków, takiego wsparcia, natomiast tyle, ile możemy, tyle, tyle wspieramy. I proszę zauważyć jedną bardzo ważną rzecz. Te niewielkie środki, które przeznaczamy jako miasto na sport, dają takie efekty, bo tak jak tutaj kolega Rafał powiedział, trzy lata jeździ w klubie, tak naprawdę od trzech lat mozolnie, rok do roku klub Boras Lewart Team Lubartów i jego zawodnicy przez dobrą opiekę, warunki, jakie zostały stworzone tym zawodnikom, osiąga coraz to większe sukcesy. Tutaj myślę, że szefostwo klubu ze skromności nie, nie, nie pochwaliło się tymi sukcesami, ale to są osoby, zawodnicy te, tego klubu, to są zawodnicy, którzy startują na Mistrzostwach Świata. W tym przypadku, o którym mówię, to było w kolarstwie torowym, tak? Więc to jest, mamy piątego zawodnika na świecie, jeżeli chodzi o przedstawiciela klubu Lewart Boras Team Lubartów. I co mnie bardzo cieszy, to pokazuje, że praca z młodzieżą, stawianie na zawodników z różnych państw, nie tylko z polskich. Chciałbym jako burmistrz miasta Lubartowa, żeby to jak najwięcej naszych mieszkańców trenowało kolarstwo, ale wiadomo, że to przyjdzie z czasem. Na razie musimy dać warunki, możliwości i tak naprawdę magnesem są sukcesy. A jednym z takich sukcesów jest właśnie Puchar Polski, który pod koniec kwietnia u nas się będzie odbywał. To ogromne też wyzwanie logistyczne, bo my mówimy dzisiaj o wyścigu Pucharze Polski, o wspaniałych zawodnikach, o ogromnej ilości sprzętu, infrastruktury, które tutaj się pojawi, ale też będzie wydarzenie medialne, bo też, też rozumiem przez wrodzoną skromność pan Witek nie wspomniał o tym, że patronatem medialnym oprócz wszystkich mediów lokalnych również włączy się Telewizja Polska, oddział lubelski w to, żeby no, transmitować w pewnym, w pewnym sensie też to wydarzenie, ale będzie tutaj profesjonalne studio, będzie wóz transmisyjny, więc to nie będzie tylko jeden z wielu wyścigów, które się pewnie odbywają w Polsce, to będzie wyścig, który naprawdę może trafić do wielkiej rzeszy nie tylko mieszkańców Lubartowa, powiatu lubartowskiego i województwa lubelskiego, ale również Polski. A pasjonatów mamy wiele. Także dziękuję bardzo wszystkim organizatorom, dziękuję Panu Andrzejowi Borasowi, który tutaj też jest taką szarą eminencją kolarstwa i organizacji tego klubu, ale każdy naprawdę dorzuca swoją cegiełkę po to tylko, żeby właśnie tego typu imprezy były w naszym mieście.